Wielu właścicieli sklepów internetowych wprowadza własne opisy i nazwy, aby w atrakcyjny i unikalny sposób zaprezentować swoją ofertę. W tym filmie przedstawimy, w jaki sposób integrator Megamo chroni Twoją pracę. Korzystanie z narzędzi automatyzujących procesy w Twoim sklepie zawsze pozostawia nutę niepewności, czy ich działanie nie wprowadzi zmian w danych, które przez Ciebie lub Twój personel są wprowadzane ręcznie. Dbając o komfort naszych klientów, wprowadziliśmy w naszym integratorze szereg zabezpieczeń, które zaprezentujemy w tym materiale. Pierwszym i być może najważniejszym ograniczeniem wprowadzonym w integratorze Megamo jest całkowite uniemożliwienie kasowania produktów z Twojego sklepu. Mogą one jedynie zostać ukryte przed klientami. Gwarantuje to, że jeżeli produkt zostanie usunięty lub tymczasowo wyłączony przez hurtownię, nie utracisz powiązanych z nim informacji. Kolejne zabezpieczenie dotyczy ograniczenia skali zmian, które mogą zostać automatycznie wprowadzone przez integrator. Aby to osiągnąć, rozdzieliliśmy jego działanie na dwa niezależne od siebie mechanizmy: pełną oraz szybką aktualizację. Projektując szybką aktualizację uznaliśmy, że powinna odpowiadać wyłącznie za odświeżanie podstawowych informacji o produktach, takich jak ich stan magazynowy, cena lub widoczność na karcie sklepu. Niezależnie od tego, czy odbywa się ona automatycznie, czy też uruchamiasz ją ręcznie z panelu integratora, możesz zadecydować, które z tych parametrów będą aktualizowane. Ograniczenie jej działania do kilku wybranych parametrów gwarantuje, że integrator nigdy samoistnie nie wprowadzi zmian w istotnych dla Ciebie informacjach o produkcie. Pozostałe parametry, takie jak opis produktu, jego galeria, przypisanie do kategorii czy producenta, cechy lub metadane, mogą zostać zaktualizowane wyłącznie ręcznie z zastosowaniem pełnej aktualizacji. Podczas jej uruchamiania każdorazowo określasz zakres wprowadzonych zmian oraz produkty, których mają one dotyczyć. Daje Ci to pełną kontrolę nad tym, którymi danymi chciałbyś zarządzać bezpośrednio z poziomu panelu administracyjnego sklepu, a które dane mają być wprowadzane przez integrator. Dzięki tym i wielu innym pomniejszym mechanizmom zawsze masz pełną kontrolę nad produktami w Twoim sklepie. Korzystając z naszego integratora możesz spokojnie pracować nad tym, aby produkty były atrakcyjnie zaprezentowane dla klientów Twojego sklepu, nie martwiąc się o to, czy ich stany magazynowe lub ceny będą aktualne. Sprawdź naszą ofertę na megamo.pl lub napisz na biuro@megamo.pl, aby uzyskać więcej informacji.